Jan Kochanowski, Treny. Tren pierwszy. Wszytki płacze, wszytki łzy Heraklitowe i lamenty i skargi Symonidowe, wszytki troski na świecie, wszytki wzdychania i żale, i frasunki i rąk łamania, wszytki a wszytki zaraz w dom się mój noście, a mnie płakać mej wdzięcznej dziewki pomożcie, z którą mię niepobożna śmierć rozdzieliła i wszytkich moich pociech nagle zbawiła. Tak więc smok, upatrzywszy gniazdko kryjome, słowiczki liche zbiera, a swe łakome gardło pasie. Tymczasem matka szczebiece uboga, a na zbójce coraz się miece. Prózno, bo i na same okrutnik zmierza, a ta nieboga ledwe umyka pierza. Prózno płakać, podobno drudzy rzeczecie. Cóż, przebóg żywy, nie jest prózno na świecie? Wszytko prózno. Macamy, gdzie miękcej w rzeczy, a ono wszędy ciśnie. Błąd wiek człowieczy. Nie wiem, co lżej, czy w smutku jawnie żałować, czyli się z przyrodzeniem gwałtem mocować?